Cześć! Hallo! Frohes neues Jahr! Szczęśliwego nowego roku! Witam Was pierwszego stycznia w pierwszym filmie w tym roku na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie poznacie zasady, jak mówić o swoich noworocznych postanowieniach i poznacie inspirujące niemieckie przysłowia. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, tak żebyś mógł wesprzeć mój kanał, za co bardzo Ci dziękuję. No i zapraszam Was na film. Najpierw zaczniemy sobie od wprowadzenia krótkiego słownictwa, czyli krótkich słówek, które pomogą Wam w mówieniu o naszych postanowieniach noworocznych. Pierwsze słowo to der Vorsatz, czyli postanowienie. No i powiemy sobie na przykład Mein Vorsatz ist. Moim postanowieniem jest. Drugie słowo die Ziele, czyli cele. Meine Ziele sind. Moje cele to. I odpowiadamy. Erreichen, czyli osiągać. Erreichen. Na przykład ich möchte coś tam, coś tam, erreichen. Tak? Osiągać. I ostatnie dwa przydatne słowa mehr, czyli więcej, albo weniger, czyli mniej. O tym właśnie też często opowiadamy. Na przykład chciałbym robić czegoś więcej, albo chciałbym robić czegoś mniej. To są takie cztery przydatne słowa, które pomogą Wam mówić o Waszych postanowieniach noworocznych po niemiecku. Teraz powiemy sobie troszeczkę o konstrukcjach gramatycznych, czyli już konkretnych słowach, czasownikach, których użyjemy w zdaniach, aby opowiedzieć o swoich planach lub zamiarach. Czyli chcę Wam właśnie przedstawić te słowa, którymi możemy wyrazić nasz zamiar. Pierwszym słowem będzie möchte, czyli chciałbym. Möchte to jest czasownik modalny. No i powiemy, chciałbym uczyć się więcej niemieckiego. Ich möchte mehr Deutsch lernen. Ich möchte mehr Deutsch lernen. Tak? W tym roku chciałbym uczyć się języka niemieckiego więcej.
Możemy sobie teraz to zdanie zacząć od słowa w tym roku chciałbym. I teraz, ponieważ zaczynamy od dieses Jahr, tutaj użyjemy szyku przestawnego. I tutaj odsyłam Was do mojego filmu o szykach zdania. Dieses Jahr, nie powiemy ich möchte, tylko powiemy möchte ich, szyk przestawny. Dieses Jahr möchte ich Deutsch lernen. W tym roku chciałbym uczyć się języka niemieckiego. Albo dieses Jahr möchte ich mehr Deutsch lernen. W tym roku chciałbym się uczyć więcej języka niemieckiego. Ok, czyli pierwsze to mieliśmy möchten. Drugi czasownik to vorhaben, czyli mieć zamiar. Vorhaben to jest czasownik rozdzielnie złożony i tutaj odsyłam Was do filmu o czasownikach rozdzielnie złożonych. Czyli zaczniemy ich habe vor i teraz powiemy sobie na przykład regularnie uprawiać sport. Ich habe vor, regelmäßig Sport zu treiben. Ich habe vor, regelmäßig Sport zu treiben. Zamierzam regularnie uprawiać sport. I uwaga, co tutaj nam się pojawiło? Przed treiben, czyli uprawiać, dodaliśmy zu. Uwaga, więc to jest konstrukcja, która będzie w następnym filmie, konstrukcja z zu. W każdym razie musimy sobie zapamiętać, że przy większości czasowników, jeżeli występują dwa czasowniki w zdaniu, to rozdzielimy je słowem zu. Tak jak po angielsku powiedzieliśmy, powiedzielibyśmy to. Na przykład I want to sleep. Nie powiemy I want sleep, tak? Tylko mamy chcę, want i mamy sleep, spać. I want to sleep. Czyli mamy ich habe vor <laughs> zu treiben, zu machen. Ale dlaczego nie było tego zu w zdaniu z möchten? Ich möchte Deutsch lernen. Dlatego, że möchte to jest czasownik modalny i tego zu nie używa się z czasownikami modalnymi, więc mamy wyjątek. Ok. I trzeci czasownik, w którym też użyjemy tego zu, to jest czasownik planen, czyli planować. No jakie e, użylibyśmy sobie tutaj zdanie? Powiedzielibyśmy sobie, chcę przeczytać książkę.
Ich plane ein Buch zu lesen. Planuję przeczytać książkę. Czyli mamy ich plane <laughs> zu lesen. Plane to nie jest czasownik modalny, więc tutaj na końcu przed drugim czasownikiem użyjemy zu. Ok, czyli jakie mieliśmy te trzy czasowniki? Mieliśmy möchte, czyli chciałbym, vorhaben, czyli zamierzać i planen, czyli planować. I jeszcze podamy sobie trzy przykłady z tymi trzema czasownikami. Na przykład w tym roku chciałbym pojechać do Hiszpanii. Dieses Jahr möchte ich nach Spanien fahren. W tym roku chciałbym pojechać do Hiszpanii. Drugie, w tym roku zamierzam spędzać z telefonem mniej czasu. Dieses Jahr habe ich vor, weniger Zeit mit dem Handy zu verbringen. Zamierzam w tym roku spędzać mniej czasu z telefonem. I trzecie, planuję znaleźć nowych przyjaciół. Ich plane, neue Freunde zu finden. Ich plane neue Freunde zu finden. Teraz przejdziemy sobie do niemieckich przysłów noworocznych, czyli części drugiej. I pierwsze przysłowie: Jedem Anfang wohnt ein Zauber inne. Jedem Anfang wohnt ein Zauber inne. Czyli każdy początek ma w sobie coś magicznego. Zachęca do podejmowania nowych wyzwań noworocznych. Drugie, Neues Jahr, neues Glück. Czyli nowy rok, nowe szczęście. Trzecie, aller Anfang ist schwer. Czyli każdy początek jest trudny. To myślę, że może zachęcić kogoś do nauki, do motywacji do nauki, ponieważ każdy początek jest trudny, aller Anfang ist schwer. Każdy początek jest trudny, ale warto. I ostatnie, dosyć popularne też w Polsce, ohne Fleiß kein Preis, czyli bez pracy nie ma kołaczy. Myślę, że tego wyjaśniać nie trzeba. Bez pilnej pracy nie ma nagrody. Kochani, dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Ich wünsche euch viel Erfolg mit euren Vorsätzen. Życzę Wam wszystkiego dobrego i sukcesu z Waszymi postanowieniami. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to proszę zasubskrybuj mój kanał i jeżeli jesteś zainteresowany, aby dostać tą lekcję w pigułce z tymi zwrotami, słownictwem, o którym powiedzieliśmy, napisz w komentarzu P D F, a ja Tobie przyślę oczywiście za darmo P D F z tej lekcji, z moim autorskim ćwiczeniem. Wszystkiego dobrego, alles Gute i widzimy się w następnym filmie. A tymczasem bis zum nächsten Mal.